Ostatnio połączyłem mniejsze pryzmy w jedną większą, żeby zwolnić miejsce na kolejne pryzmy, bo planuję zrobić nowe. Jedną normalnie z trawy, chwastów, słomy, trocin, no i drugą spróbować z samych trocin, no i trochę z rębków kory. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj muszę przerzucić. Temperatura się trochę nagromadziła, no i napowietrzyć trzeba. Biorę się za przerzucanie, przerzucanie, widzimy się za chwilę. Przerzucanie pierwszej pryzmy za mną. Teraz się będzie stopniowo nagrzewać. Póki co trzydzieści siedem stopni, trzydzieści sześć. Teraz trzeba się zabrać za starszą. Druga pryzma przerzucona. No, wygląda podobnie, temperatura podobna. Jedyne co zauważyłem, że trochę śmierdzi, no i przerobione jest już całkiem nieźle. Za niedługo spróbuję zbadać pod mikroskopem, jak to wygląda.